W gronie dzieci, bo chcemy właśnie dzieciom pomagać i dzisiaj oficjalnie uruchomić nasze serduszko na nakrętki. Tego serca nie byłoby tutaj, gdyby nie pomoc naszego sponsora, czyli firmy Frigo Logistics. Jest pani z nami, jest z nami pani Justyna Wojnarowska, także pani Katarzyna Długosz, które reprezentują właśnie firmę Frigo Logistics. Jest z nami również pan Krystian Adamczyk, kierownik zakładów, warsztatów przy Zespole Szkół Technicznych w Żninie oraz są przedstawiciele uczniów Dorian i Dawid, którzy to serce dla nas wykonali. Ja może głos oddam naszym gościom, ale witam jeszcze serdecznie naszych miłych gości. Jest to grupa Jeżyków ze przedszkola U Boba, czyli bardzo po sąsiedzku. Pani Justyno, pani Kasiu, oddaję głos.
Aniu, bardzo dziękujemy za zaproszenie do tej inicjatywy. Znamy się już troszeczkę, także wiemy, że wszystko, co robisz, jest związane z serduchem na dłoni. My jako firma też chętnie przyłączamy się do tego typu akcji. Tym razem to bardziej bardzo szczytny cel dla chłopczyka, który zmaga się z trudnościami, także trzymamy kciuki, żeby serduszko zapełniało się jak najszybciej, jak najczęściej i żeby miało to jakiś udział i pomoc.
Bardzo dziękuję. Ja wierzę, że to serduszko będzie się nam szybko zapełniało, szczególnie, że mamy tutaj silną ekipę. Panie Krystianie, nie byłoby tej pomocy, nie byłoby tego serca, gdyby nie wasza pomoc. Odezwaliście się od razu, kiedy do was zadzwoniłam. Bardzo też za to dziękuję.
Oczywiście odezwa była natychmiastowa, z, z panią Anią byliśmy w kontakcie. Było naprawdę bardzo mało czasu, bo niespełna dwa tygodnie. Tutaj zarówno ukłony i podziękowania dla uczniów Zespołu Szkół Technicznych, Technikum Mechanicznego, których mamy tutaj przedstawicieli, ale też branżowej szkoły i samych nauczycieli zawodu, którzy stanęli na wysokości zadania, bo naprawdę było bardzo mało czasu, żeby wykonać takie serce. Jesteśmy chętni, zawsze włączamy się w takie akcje charytatywne, także fajnie, że to jest, to serce tutaj. Za każdym razem, jak będziemy przejeżdżać, będziemy widzieli, że tutaj nasze dzieło stoi.
Będziecie robić przystanek, tak?
Mam nadzieję, że wszyscy będą, tak jak tutaj Kasia powiedziała, robić przystanek i dorzucać swoje nakrętki do tego serducha.
<laughs> Nakrętkami.
A ja dopowiem tylko, bo pan Krystian tego nie powiedział, że to jest ich autorski projekt. Takiego innego serca nie ma na żadnym świecie, ani w, gdzieś w kosmosie, także my zapraszamy do nas na ulicę Szpitalną dwadzieścia trzy A. Ale ja wiem, że w tą akcję zbierania nakrętek angażujecie się wy, szanowni Państwo, jako słuchacze Radia Żnin F M od wielu lat wspieramy różne akcje. Podjęliśmy tutaj decyzję o tym, że te pierwsze nakrętki, które będą zapełniały to serce, powędrują na rzecz małego Wojtusia Berki, który choruje właśnie na encefalopatię i porażenie wcześnia, wcześniacze. Wojtuś potrzebuje rehabilitacji, potrzebuje tlenoterapii, także my dzięki tym nakrętkom będziemy chcieli pomagać rodzicom, żeby Wojtuś wrócił do zdrowia. No i nasi najmłodsi, których zaprosiliśmy, oni nie tak dawno gościli u nas w redakcji, grupa Jeżyków i oni mają też ze sobą nakrętki. Ja bardzo serdecznie chciałam też podziękować, bo dzisiaj to e, otwarcie naszego serducha jest nieprzypadkowe, pierwszy dzień dziecka i chciałam też podziękować właśnie firmie Frigo Logistics za to, że ufundowała takie przepiękne upominki, e, które rozdają właśnie Justyna i Kasia. Szanowni Państwo, wiem, że pan e, Krystian ma ze sobą też kluczyki, ale one na razie nie będą potrzebne, ale chciałabym Państwa poprosić o wrzucenie pierwszych nakrętek do naszego serducha i Was, drogie dzieciaki, żebyście powrzucały też pierwsze swoje nakrętki do tego serca. Także do dzieła. Panie Krystianie, może poproszę o pomoc.
To co, ustawiamy się w kolejkę i próbujemy wrzucić. Proszę bardzo. Śmiało. Dobra. Pięknie. Elegancko się udało. No,
A oczywiście wszystkich mieszkańców Żnina i okolic zapraszamy do naśladowania tych maluchów tutaj, żeby też przynosić swoje nakrętki. To serce stanie przed naszą redakcją przy ulicy Szpitalnej dwadzieścia trzy A. Będzie dostępne już teraz dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Super, super. Ten cały karton musimy wrzucić, słuchajcie. Dacie radę?
A ja oczywiście dopowiem, że będziemy też chcieli wspierać inne dzieci z naszego regionu, bo to właśnie dla dzieci będzie przeznaczone to wielkie serducho. Będziemy chcieli właśnie ze sprzedaży tych nakrętek później wspierać inne dzieciaki, które też mają swoje potrzeby, jeżeli chodzi o zdrowie. Także możecie się, szanowni Państwo, do nas zgłaszać, jeżeli znacie taką osobę, znacie takiego malucha z naszego regionu, który będzie potrzebował tego typu pomocy, to my chętnie będziemy służyć tutaj pomocą.
Chodź tutaj, chodź tu. Tu sobie weź nakrętki, tu, z tej strony. Trzymaj.
Chodź jeszcze coś chodź. Jeszcze, jeszcze. Śmiało. Dają radę. Chętni są do tego, żeby... Śmiało. Tak, tak, okulary sobie popraw. Tak, żeby nie wpadły razem z tymi nakrętkami.
A my teraz z panią Justyną dopełnimy chyba resztę, skoro każdy z Was już wrzucał. Tam chyba też, panie Krystianie, poszło dobrze, prawda?
Idziemy, rewelacyjnie. Tak. To co, spróbujemy wrzucać? Wszystko? Wszystko wrzucimy? Tak? Dobra, to ja biorę karton, uważajcie. Weźcie jeszcze sami. No, pozbieramy jeszcze te, dobra, pozbieramy jeszcze te.
A tych najmłodszych poprosimy o pomoc w zbieraniu tych nakrętek, które poleciały gdzieś tutaj obok.
Dziękuję.
Chciałam też oficjalnie podziękować. Bardzo dziękuję. Gdyby coś, będziemy pomagać, gdybyście potrzebowali jakiejkolwiek pomocy.